Co zrobić, kiedy zerwaliśmy ACL-a, boli nas jak w cholerę i przysłowiowo nie wiemy, co będzie dalej? No generalnie dam kawę na ławę. Jeśli chcemy grać w piłkę, gramy w piłkę, siatkówkę, koszykówkę, piłkę ręczną, no to słuchaj, bez tego sprawnego ACL-a będzie kiepsko. Dostałem właśnie taki komentarz, żeby nagrać o tym filmik, co zrobić, kiedy ten ACL nas boli i jak wygląda cała operacja. No generalnie po rozmowie z odpowiednimi osobami, czyli to będzie anestezjolog, ortopeda, fizjoterapeuta, z tymi wszystkimi trzema dojdziecie do wspólnego wniosku, które dla Was będzie najlepsze miejsce dla przeszczepu. Różne są przeszczepy, bo są allografty i autografty. Autograft to jest przeszczep pobierany z ciebie, a allograft to jest przeszczep na przykład od innego dawcy, nie? Są również implanty zewnętrzne, ale zawsze te przeszczepy są trochę kontrowersyjne, żeby nie było żadnych powikłań. Jednak nasze ciało jest znajome dla naszego ciała, więc lepsze są te autografty. Wchodzisz na stół operacyjny, dostajesz znieczulenie najlepiej nie pod narkozą na zewnątrz, oponowo, żeby było lepsze w skutkach, bo jednak wybudzają cię z narkozy, a cię tam wszystko boli. I tak, welfon oczywiście założony, muszą znać swoją grupę krwi, więc trzeba zrobić badania krwi przed badaniem, przed samą rekonstrukcją, nie badaniem ACL-a. Dostajesz zastrzyk zewnątrz oponowego znieczulenia w kręgosłup, później jeszcze w okolicach pachwiny, takich na pół dnia, żeby tutaj noga nie była sztywna, no i leżysz. I tak naprawdę od 40 do 2 godzin, mówię maksymalnie 2 godziny z tego względu, że mamy założoną na nogę taką opaskę, która powoduje, że nie dopływa tam krew, bo to cała operacja, zabieg jest bez udziału krwi. I no, w zależności czy to będzie z czwórki, czy z rzepki, czy z dwójki, z tyłu uda wzięte, to takie i takie mamy dolegliwości.